Jeśli jesteście fanami Inuyaszy, o kolejnym tytule wiecie zapewne już od dawna. 3 października obejrzymy premierowy epizod Hanyu no Yashahime Sengoku Otogizoshi, pełnoprawnej kontynuacji Inuyasha Kanketsu Hen. Głównymi bohaterkami produkcji są Towa Higurashi oraz Setsuna, córki Sesshomaru. Gdy w lesie wybuchł straszliwy pożar, dziewczyny rozdzieliły się. Próbując odnaleźć swoją siostrzyczkę, Towa weszła do tunelu, który niespodziewanie przeniósł ją do współczesnej Japonii. Higurashi odnalazł Sota, brat Kagome, który postanowił zadbać o dziewczynkę. Po 10 latach tunel stał się ponownie dostępny, co pozwoliło na reaktywację sióstr. Ku zaskoczeniu Toły, Setsuna nie pamięta, żeby kiedykolwiek miała rodzeństwo. Dziewczyny oraz towarzysząca im Moroha postanawiają przywrócić wspomnienia Setsuny oraz podróżować pomiędzy dwiema epokami, by poznać szczegóły na temat ich przeszłości. Hanyu no Yashahime wzbudza we mnie pewne obawy. Zastanawiam się, czy produkcja studia Sunrise powtórzy sukces dwóch odsłon Inuyaszy, które dla wielu osób są dziełami kultowymi. Poprzeczka wisi naprawdę wysoko, jednak Hanyu może tego dokonać. Kluczową kwestię stanowi przedstawienie relacji pomiędzy głównymi bohaterkami. Punkt wyjścia jest ciekawy. Moroha i Setsuna dorastały w epoce Sengoku, zabijając Yukai, zaś Towa żyła beztrosko w świecie współczesnym. Zestawienie tych zupełnie odmiennych światów oraz doświadczeń może przynieść prawdziwą mieszankę wybuchową. Premiera 3 października. Październik dostarczy nam naprawdę różnorodne tytuły. Oprócz fantasy, produkcji sportowych lub anime akcji znajdzie się też coś dla miłośników horrorów i thrillerów. Już za miesiąc w odświeżonej wersji powraca Higurashi no Naku Koro ni. When They Cry rozgrywa się w latach 80. w malowniczej wiosce o nazwie Hinamizawa. To właśnie tam mieszka Keiichi Maebara oraz jego koleżanki Rena, Rika, Shion oraz Satoko. Grupa cieszy się urokami lata, czekając na coroczny festiwal. Gdy impreza jest tuż, tuż, do Keiichiego docierają wieści o morderstwach i zaginięciach, jakie miały miejsce w wiosce. Maebara pragnie uzyskać jakieś informacje od swoich koleżanek, jednak dziewczyny milczą niczym zaklęte. Serce chłopaka zaczyna wypełniać obawa o własne życie oraz wątpliwość, czy jego towarzyszki na pewno są godne zaufania.
Remake When They Cry przyjąłem ze sporym zaskoczeniem. Nie sądziłem, że anime otrzyma odświeżoną wersję w najbliższym czasie. Ciekawe, czy obydwa tytuły będzie dzielić coś więcej, aniżeli tylko jakość animacji. Jeśli lubicie się bać, a do tego jesteście fanami pierwowzoru, właściwie musicie sięgnąć po When They Cry. Premiera 1 października. Jesienny sezon anime stoi pod znakiem powrotów. Tę teorię potwierdza Mahoka Koko no Retosei, Raihosha Hen, drugi sezon głośnej produkcji z roku 2014. Punkt wyjścia dla dalszych przygód rodzeństwa Shiba stanowi przybycie Angeliny Kudo Shields, amerykańskiej uczennicy, która w ramach wymiany zajmuje miejsce Shizuku Kitayamy. Właściwie bezpośrednio po przybyciu Liny magików zaczynają atakować monstra wysysające krew. Tatsuya i spółka postanawiają wyjaśnić zagadkę okrutnych napaści oraz zidentyfikować tożsamość wroga. Mahoka Koko zostało przyjęte na całym świecie dosyć dobrze, aczkolwiek nie wprawiło widzów w zachwyt. Jeśli drugi sezon będzie emanował dojrzałością, relacja między rodzeństwem ulegnie rozwinięciu, a fabularna intryga przyspieszy nasze tętna, Mahoka Koko 2 pewnie przebije część pierwszą. Oby tak było. Premiera w październiku. Spośród wszystkich tytułów tegorocznej jesieni największe oczekiwania wiąże z Fumetsu no Anata e. Anime jest adaptacją mangi Yoshitoki Oimy, autorki ciepło przyjętego Koe no Katachi. Fumetsu przykuwa uwagę intrygującym zarysem fabularnym. Otóż na ziemię zostaje zesłany nadprzyrodzony byt, zwany To. To nie posiada stałej formy, jednak potrafi ją bez problemu zmieniać. Początkowo staje się kamieniem, następnie mchem, aż wreszcie przyjmuje ciało wilka. To przemierza bezkresną tundrę, by znaleźć ledwo żywego chłopca, zamieszkującego opuszczoną wioskę. Okazuje się, iż dorośli mieszkańcy osady wyruszyli na poszukiwania przysłowiowej ziemi obiecanej. To postanawia przejąć ciało chłopaka i także udać w podróż, poznawać ludzi oraz zdobywać doświadczenia. Fumetsu no Anata e posiada ogromne szanse, by zostać najbardziej wartościową produkcją jesieni. Ciekawy punkt wyjścia stwarza okazję do poprowadzenia historii na wiele sposobów. Zakładam, iż nasz protagonista zetknie się z dużą liczbą bohaterów, którzy odmienią jego światopogląd, ucząc otaczającej go rzeczywistości.
Chciałbym, aby Fumetsu nawiązało swym poziomem do serii Mushishi, gdzie każdy odcinek stanowił znakomitą lekcję poglądową odnośnie ludzi oraz trudów naszej egzystencji. Trzymam kciuki i liczę na sukces. Premiera w październiku. Do następnego tytułu podchodzę z pewnymi obawami. Wszystko przez niezbyt pozytywne oceny, które otrzymuje manga. Mam na myśli Jujutsu Kaisen, kolejny tytuł studia Mappa. Anime rozgrywa się w świecie opanowanym przez demony, pożerające ludzi przy każdej możliwej okazji. Wszystkie demony marzą o przejęciu władzy nad fragmentami ciała Sukuny, legendarnego przedstawiciela ich gatunku. Dzięki nim można zyskać wręcz niewyobrażalną moc. O krok od jej przejęcia są członkowie klubu okultystycznego, w którego szeregi wstąpił Yuji Itadori, nastolatek o ponadprzeciętnej sile. Życie chłopaka przechodzi gwałtowny zwrot, gdy horda demonów zaczyna upominać się o ciało swego przodka. Potencjał jest ogromny, anime z pewnością zasługuje na uwagę. Jednak czy tytuł podbije serca widzów? Zobaczymy. Premiera w październiku. Golden Kamuy 2 podbiło zestawienia najlepszych produkcji roku 2018. Podobny sukces może odnieść sezon trzeci, którego premierowy odcinek obejrzymy już w przyszłym miesiącu. Anime studia Geno opowiada o losach Saichiego Sugimoto, weterana wojny rosyjsko-japońskiej, oraz Asirpu, młodziutkiej dziewczyny pałającej żądzą zemsty za śmierć jej ukochanego ojca. Obydwoje pragną odnaleźć złoto, aczkolwiek posiadają ku temu różne powody. Sugimoto chce zabezpieczyć za jego pomocą przyszłość żony zmarłego przyjaciela, zaś Asirpa wspomóc własny ród, który został złota pozbawiony. Trzecia odsłona Golden Kamuy przybliża dalsze losy towarzyszy, które zapowiadają się bardzo ciekawie. Dziewczyna zostaje bowiem pojmana, zaś Saichi rusza jej na ratunek. Golden Kamuy zyskało uznanie za sprawą dwóch wielce istotnych elementów. Dobrej fabuły nawiązującej do wydarzeń historycznych, a także dzięki relacji między Sugimoto a Asirpą, wspierających się w realizacji własnych celów. Czy Golden Kamuy 3 zanotuje znaczący progres? Czy zyska miano najciekawszej odsłony całej serii? Jest to wielce prawdopodobne. Premiera już w przyszłym miesiącu.
Kamisama ni Natta Hi wzbudza we mnie podobne uczucie niepokoju, co Hanyu no Yashahime. Gdy jakiś czas temu gruchnęła informacja, że studio PA Works przygotowuje nowy tytuł, za który będzie odpowiadać Jun Maeda, serca widzów zaczęły bić jak oszalałe. W październiku sprawdzimy, czy słusznie. Yota Narukami przygotowuje się do wstępnych egzaminów na studia, gdy przed jego oczyma staje Hina, dziewczyna podająca się za boginię wszechwiedzy. Hina informuje Jotę, iż za miesiąc nadejdzie koniec świata, któremu nie sposób zapobiec. Początkowo Narukami ignoruje słowa Hiny, jednak z czasem zaczyna brać je coraz bardziej do serca. Kamisama ni Natta Hi skupia się wokół relacji Joty oraz Hiny, którzy decydują wspólnie spędzić ostatni miesiąc swego życia. Zarys fabularny brzmi bardzo obiecująco, stwarzając szansę na ciekawe poprowadzenie historii oraz wartościowe zakończenie. Możemy być pewni, że anime dostarczy nam mnóstwa wzruszeń, identycznie jak w przypadku Angel Beats, flagowej produkcji Juna Maedy. Oby emocje szły w parze z innymi, jeszcze ważniejszymi elementami, jak konstrukcja bohaterów czy jakość scenariusza. Gdy te trzy ogniwa zostaną odpowiednio połączone, będziemy zbierać szczęki z podłogi. Premiera w październiku. Japońskie studia przenosiły na ekran mnóstwo dyscyplin sportowych. Wciąż istnieje jednak sporo dziedzin czekających cierpliwie na swą kolej. Do tego grona nie należy już surfing. Między 2 a 31 października obejrzymy film Wave Surfin' Yappe. Wave koncentruje się wokół grupy młodych mężczyzn, których połączyła miłość do pływania na desce. Chłopaki czerpią wielką radość ze wspólnie spędzanego czasu, co szybko owocuje szczerą przyjaźnią. Więź zostaje poddana jednak próbie, gdy towarzysze zaczynają wchodzić w dorosłość. Przy tego typu historiach najważniejsi są bohaterowie, a nie zmagania sportowe. Animacja może wyglądać świetnie, fragmenty z pływaniem na desce dostarczać emocji, ale to nic, jeśli relacje między chłopakami okażą się nijakie i pozbawione dojrzałości. Zadanie będzie o tyle trudne, że Wave nie jest 20-odcinkowym serialem, a filmem, co od razu ogranicza pole manewru. Wierzę jednak, że produkcja da radę, stając się najlepszym tytułem w historii studia Asahi Production. Pierwszą część filmu zobaczymy już 2 października. Ostatnią pozycją w moim zestawieniu jest Burn the Witch, filmowa adaptacja one-shota Tite Kubo, autora Bleacha.
Akcja tytułu rozgrywa się w Londynie, aczkolwiek bardziej przerażającym niż stolica Anglii, którą znamy my. Po mieście grasują smoki, mordujące ludzi jak gdyby nigdy nic. Co gorsza, skrzydlate bestie są niewidzialne dla większości ludzi, a tylko garstka potrafi nawiązać z nimi jakikolwiek kontakt. Do tej elitarnej grupy należy Noel Nihashi oraz Nini Spankle. Dziewczyny muszą dbać o bezpieczeństwo mieszkańców Londynu, chroniąc ich przed destrukcyjnymi działaniami smoków. One Shot Tite Kubo zebrał mierne oceny i w gruncie rzeczy przeszedł bez większego echa. Zobaczymy, jak będzie z filmem. Od strony wizualnej Burn the Witch wygląda pięknie, zaś zwiastun zapowiada dużo zabawy. Największy znak zapytania stanowi jednak fabuła, która pewnie zaważyła na ocenie one-shota. Bez intrygującej historii film może zwyczajnie przepaść. Czy czarny scenariusz się ziści? Odpowiedź na to pytanie poznamy 2 października. Tego samego miesiąca swoją premierę otrzyma jeszcze Ikebukuro West Gate Park, zaś 5 grudnia Fate Grand Order Shinsei Entaku Ryouki Camelot One Wandering Agateram. O obydwu tytułach wspominałem już jednak w 18 odcinku Co w anime piszczy, więc zdecydowałem się nie powtarzać.